W Dying Light dwa drzewko umiejętności trochę różni się w porównaniu do poprzedniej części gry. Tym razem mamy do dyspozycji dwa drzewka umiejętności, które zostały podzielone na parkour oraz walkę. Dlatego w dzisiejszym poradniku omówię wszystkie umiejętności dotyczące parkouru i powiem wam, które z nich są najlepsze na początek. Zapraszam was do oglądania. Umiejętność numer jeden to pierwsza podstawowa umiejętność, jaką jest zwykłe przeskakiwanie przez przeszkody, którą otrzymamy na początku naszej przygody. Druga i trzecia umiejętność to redukcja obrażeń od upadku. Czwarta umiejętność to upadek wywołujący falę uderzeniową, która ogłusza przeciwników. Piąta, szósta oraz siódma umiejętność to mniejsze zużywanie staminy podczas wspinaczki, czyli im dłużej się wspinacie i trzymacie różnych rzeczy, tym wolniej stracicie staminę, zmniejszając ryzyko upadku. Ósma umiejętność to daleki skok, czyli podczas wybicia dostajecie przyspieszenie i lecicie dalej. Dziewiąta umiejętność to wysoki skok, dzięki któremu jesteśmy w stanie doskoczyć do większości miejsc. Dziesiąta umiejętność to przewrót w przód podczas lądowania na ziemię. Jedenasta umiejętność to zwykły kopniak. Dwunasta umiejętność to wślizg, przydatny zwłaszcza podczas pościgu. Trzynasta umiejętność to kopniak podczas wykonywania wślizgu. Czternasta, piętnasta i szesnasta umiejętność to szybsze bieganie, przydatne zwłaszcza w nocy podczas ścigania przez zarażonych. Siedemnasta umiejętność to spoglądanie za siebie, również przydatne podczas ścigania. Kolejna umiejętność osiemnasta to mocne uderzenie. Dziewiętnasta umiejętność to skok przy użyciu przeciwnika. Dwudziesta umiejętność to przeciskanie i taranowanie wszystkich przed nami. Dwudziesta pierwsza umiejętność to bieg po ścianie. Dwudziesta druga i dwudziesta trzecia umiejętność to wysoki skok na ścianę i odbicie się od niej. I dwudziesta czwarta umiejętność to bieg ciągły po ścianach. A najlepsze umiejętności, które warto rozwijać jako pierwsze, to redukcja obrażeń od upadku, mniejsze zużywanie staminy podczas wspinaczki, daleki oraz wysoki skok, kopniak, wślizg, szybsze bieganie, wysoki skok na ścianę oraz bieganie po ścianie. Kolorem żółtym oznaczyłem umiejętności, które warto rozwijać później. Oczywiście każdy ma swój własny styl gry i może rozdać punkty tak jak zechce. Ja wybrałem te umiejętności, które według mnie będą najbardziej przydatne. Pamiętajcie, że na ten moment tak prezentuje się drzewko umiejętności i w przyszłości może się ono trochę różnić. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś ślad w postaci łapki czy komentarzu na dole tego filmu i dziękuję wam za obejrzenie. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach i do zobaczenia.